Dzień dobry Państwu. Otwieram dwudziestą szóstą sesję Rady Miejskiej w Ostródzie. Sesja zwołana na wniosek burmistrza w trybie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy o samorządzie gminnym. Porządek Państwo otrzymali dość późno. Na podstawie listy obecności stwierdzam obecność dwunastu radnych. Nie jest to duża ilość, ale jest to kworum wystarczające do podejmowania prawomocnych uchwał. Witam serdecznie koleżanki i kolegów radnych. Witam pracowników urzędu, witam media, witam mieszkańców za pośrednictwem tychże mediów. Witam pana burmistrza, panią skarbnik. Przechodzimy do drugiego punktu. Powołanie sekretarza obrad. Na sekretarza dzisiejszych obrad powołuję radnego e, Michała Krajewskiego, Piotra Michała Krajewskiego. Jest już na swoim miejscu. Przechodzimy do trzeciego punktu. Zajęcie stanowiska w sprawie rozważenia możliwości nabycia nieruchomości zabudowanej budynkiem basenu akwaparku położonego w Ostródzie przy ulicy Jana Pawła drugiego dziewięć A. Państwo dostali dość późno materiał, bo wczoraj, dlatego poproszę pana burmistrza. Pan burmistrz nam przedstawi, czy pani naczelnik jakieś uzasadnienie. Proszę bardzo, głos ma pan burmistrz.
Tego. Pozwólcie Państwo, że ze względu na to, że tu są media, żeby mieszkańcy nasi zrozumieli i, i bardziej było to, bo słowo mówione to może nie być w pewnej kolejności uciekać, natomiast tu zapisa- spisałem uzasadnienie, które będzie mówiło o całym ciągu zdarzeń i jakie są możliwości przyjęcia i możliwości budżetowe.
Dziękuję panie burmistrzu. Ja tylko przypomnę państwu radnym oraz przedstawię tu naszym mieszkańcom, którzy nas oglądają za pośrednictwem mediów, że pan burmistrz przygotował dwa stanowiska, jedno pozytywne, drugie negatywne. Pierwsze pozytywne o treści, bez uzasadnienia, przeczytam tylko samą treść. W sprawie rozważenia nabycia nieruchomości położonej w Ostródzie w ulica Jana Pawła drugiego dziewięć A, zabudowanej budynkiem basenu. jeden. Wyraża się wolę rozważenia nabycia nieruchomości oznaczonej numerem działki trzysta sześćdziesiąt trzy przez pięć o powierzchni zero dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dwa dziesięciotysięczne hektara, uregulowanej w księdze wieczystej K W E L jeden O łamane przez zero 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 czterdzieści dwanaście zero łamane przez dwa, położonej w Ostródzie przy ulicy Jana Pawła drugiego dziewięć, zabudowane budynkiem basenu. I drugi punkt tego stanowiska: upoważnia się burmistrza do przeprowadzenia negocjacji z syndykiem masy upadłości na nabycie wymienionej w punkcie pierwszym nieruchomości oraz przeprowadzania rozmów z samorządami gminnym i powiatowym celem nabycia wymienionej w punkcie pierwszej nieruchomości do ewentualnej spółki do tego powołanej. I drugi projekt stanowiska e, o treści zajmuje się negatywne stanowisko w sprawie nabycia nieruchomości oznaczonym numer jak poprzednio i o takiej samej powierzchni, zabudowanej budynkiem basenu. Są to dwa projekty, z tym, że nie musimy tego podjeść, możemy wypracować zupełnie inne stanowisko, to jest wola, wola państwa. Otwieram dyskusję w tej kwestii. Jako pierwszy o głos poprosił pan Piotr Krajewski.
Szanowni Państwo, tytułem wstępu zacznę od konstrukcji dzisiejszej sesji. Dostaliśmy szybko, nagle dwa stanowiska. Stanowiska w mojej ocenie są pisane trochę na kolanie i świadczą o tym chociażby błędy językowe zawarte w tych stanowiskach. Radni nie dostali żadnego planu rzeczowo-finansowego, żadnego biznesplanu tego, jak ten basen już po przejęciu miałby funkcjonować, dokładne wyliczenia. Ja tego nie widziałem, a tego bym właśnie oczekiwał od pana burmistrza i od urzędników pana burmistrza. Dostaliśmy, jak wspomniałem, dwa stanowiska, a nasz statut miasta nawet nie zna pojęcia stanowiska Rady Miejskiej. Jest na przykład oświadczenie Rady Miejskiej, jest apel Rady Miejskiej, a my przyjmując coś w tak ważnej sprawie nie operujemy pojęciami, które są zawarte w naszym statucie miasta. Nasza Rada już kilkukrotnie była kompromitowana pewnymi stanowiskami, chociażby stanowiskiem e, takim, że pan burmistrz nie złamał prawa sprzedając działkę wbrew wyrokowi sądu.
Panie radny, do rzeczy, na temat basenu rozmawiamy w tej chwili.
To jest z tytułem wstępu. E, wbrew wyrokowi sądu i w mojej ocenie ta sesja jest zupełnie bezsensowna, dlatego że odpowiednie decyzje najprawdopodobniej już zapadły. A dzisiejsza sesja jest tylko po to, aby rozmyć odpowiedzialność z pana burmistrza, który już postanowił, że tego basenu nie przejmie. A świadczy chociażby o tym, że pan burmistrz podejmowanych stanowisk nie przestrzega, bo nie przestrzega na przykład stanowiska w sprawie nieudostępniania gruntów miejskich pod występy cyrków ze zwierzętami. Po co w takim razie wola rady, kiedy pan burmistrz wolę rady nie uwzględnia? Do basenu. W mojej ocenie basen trzeba przejąć i kupić, dlatego że przejęcie basenu, wyremontowanie basenu i prowadzenie basenu będzie tańsze niż wybudowanie nowego basenu. Mieszkańcy Ostródy przez kilka najbliższych lat będą mieli dostęp do, do pływalni, do pełnej infrastruktury sportowo-rekreacyjnej. Dzieci w ostródzkich szkołach będą mogły korzystać z lekcji W F. Jeśli basen zamkniemy i zaczniemy budować nowy, na kilka lat wstrzymamy ten proces. Nieprawdą jest, że powiat powinien wesprzeć, zawiązać spółkę, wesprzeć nas w przejęciu miejskiego basenu. Ani w Iławie powiat iławski nie partycypuje w kosztach, ani w Morągu powiat ostródzki nie, par- nie partycypuje w kosztach miejskiej pływalni. To, to w takim, idąc tym tokiem rozumowania, to nawet powiat powinien wesprzeć hotel Miłomłyn, gdzie jest basen, a według mnie nie powinien. I to powinna być miejska pływalnia zarządzana dobrze, zarządzana przez, przez miasto Ostróda, nie zamknięta w tym momencie, co również wpłynie na kondycję spółki Condo Hotels i hotelu Platinum. Moim zdaniem przejęcie basenu, dobre zarządzanie basenem jest dużo lepsze niż zamknięcie basenu na kilka lat i wybudowanie nowego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jako drugi o głos poprosiła radna Agnieszka Majewska-Pawełko. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, żeby panowie mi głosu nie zabierali, na mnie nie krzyczeli, ja tym razem sobie wszystko spisałam i pozwolę sobie, tak jak Pan Burmistrz, wszystko przeczytać. Panie Burmistrzu, mnie dziwi przede wszystkim tutaj, nawiązując do słów Pana Piotra, że taki temat też jest poruszany na dzisiejszej sesji, ponieważ wystarczyło się z nami spotkać jako radnymi, wszystkimi radnymi, a nie poszczególnymi radnymi i ustalić pewne stanowisko, bo akurat te dwa stanowiska tak naprawdę są trochę dziwne. I panie burmistrzu, tutaj na tej sesji nadzwyczajnej dzisiaj przede wszystkim brakuje dwóch osób, syndyka masy upadłościowej i obecnego zarządcy obiektu, żebyśmy my jako radni poznali też ich zdanie. Nie wiem, może radni się pokusili o spotkanie z panem syndykiem, z panią, która obecnie dzierżawi basen. Tego nam tutaj brakuje na tej sesji. Ja chciałabym, żeby mieszkańcy przede wszystkim byli świadomi, że tutaj tak trochę dziwnie jest to uzasadnione, ponieważ w stanowisku, gdzie pan e, mamy wyrazić wolę nabycia tej nieruchomości, pisze pan, że należy zauważyć, że znaczne koszty wynikające z bieżącego utrzymania basenu należy podjąć decyzję zwiększenia wpływów do budżetu poprzez zmianę wysokości podatków lokalnych i opłat. Powiem panu szczerze, to jest bardzo dużo, ponieważ na, stawiamy na szali przejęcie basenu, który może się nadawać do kapitalnego remontu, a w zamian za to podniesiemy od razu podatki. I tutaj ten zapis to w ogóle nie powinien się nigdy pojawić.
Wie pani co, jak już tak się fachowca udaje, to chociaż trzeba to sprawdzić i rzeczywiście pokazać, obalić jakieś tam teorie, że, że ja coś tam podaję nie tak.
Widzę, że pan naprawdę nie słuchał tego, co ja panu powiedziałam, ponieważ ja jasno powiedziałam, jaką możemy przyjąć drogę dalej rozwiązania. Przykro, że pan wyłapał, nie wiem, to co, to, co pan chciał wyłapać, ale nie musi pan mi tłumaczyć, że syndyk nie może obniżyć ceny. Ja to doskonale wiem i wiem, jak wygląda procedura. Dlatego chciałabym, żeby pan przedstawił nam jako radnym ostatnią propozycję od syndyka i może ją rozważymy, tak?
Hotel prowadzi biznes i pani radna, to jak upadnie fabryka rowerów, to ja mam rowery produkować?
Mówię, panie burmistrzu, tutaj robimy wszystko tu i teraz, bo zaczynamy wróżyć tak naprawdę z fusów. Zróbmy tak, jak ja prosiłam, te dane finansowe, usiądziemy z radnymi, usiądziemy z syndykiem, z panem i rozwiążemy ten problem. A tu podejmujemy decyzję to albo to. Zawsze wybierzemy gorsze, lepsze złe.
Pani radna, nie podejmujemy decyzji o zakupie. Mamy upoważnić burmistrza albo nie do, do podjęcia negocjacji. Bo to jest towar. Syndyk oferuje taką kwotę, my mamy albo nie mamy, kupujemy albo nie. Albo proponujemy inną i dojdziemy do, do jakiegoś konsensusu albo nie.
Właśnie w tym samym temacie. Szanowni Państwo, no pięć gwiazdek nam się szykuje ze zjeżdżalniami,
Jaki będzie koszt, przepraszam, tych pięciu gwiazdek, dostęp do basenu? Tu jest siedemnaście i kwota jest y, barierowa.
ale, ale już, już drożej nie będzie. Już drożej nie będzie, bo wszędzie w Iławie czy w Morągu są ceny około dziesięciu czy dziewięciu złotych.
Niższe, dużo niższe. No właśnie. A do pięciugwiazdkowego jak pójdziemy?
Ta, także pożyjemy, zobaczymy, ale jesteśmy przygotowani, bo wiemy, że basen ma być. I rzeczywiście będziemy patrzeć, jak to się rozwija. Czas leci szybko i będziemy wiedzieli.
Dziękuję. Pani radna, proszę wyłączyć mikrofon. Radny Wawrzyński ma głos.
Szanowni Państwo, już no, z całkowitego pesymizmu już wyszliśmy na całkowity optymizm. Już trzy baseny zamiast zero, no to rozejdziemy się szczęśliwi. Ja natomiast chciałem no, parę jeszcze aspektów podnieść tej sprawy. W ogóle no, trzeba mimo wszystko współczuć burmistrzowi, bo jest to chwila naprawdę ciężka i trudna decyzja do, do podjęcia, przecież ona rzutuje na, na, na lata następne. Decyzja bardzo trudna, odpowiedzialna, ważna na, na, na przyszłość. Ja, ja mówiłem, że w tej kadencji najprawdopodobniej właśnie te czerwone koszary, uchwalanie tego planu i potem zagospodarowanie dla pana burmistrza oczywiście i, i znacznej części ludzi to będzie stadion lekkoatletyczny, ale teraz okazuje się, że jeszcze i basen, chociaż wcześniej ileś miesięcy wstecz, czy rok, czy dwa, nikt by się tego nie spodziewał. Czyli to, co zostało już powiedziane. Nie wyobrażamy sobie, chociaż ja sobie wyobrażam, że nie będzie basenu, natomiast nie dopuszczam myśli o tak póki co, że go nie będzie. Bo rzeczywiście to, co zostało powiedziane, chcemy być miastem turystycznym i, i musi być ten basen. Nawet gdybyśmy nie byli miastem turystycznym, to mamy młodzież, która powinna uczyć się pływać i, i korzystać z tego basenu i to już jest standard dwudziestego pierwszego wieku i najgorzej to się pozbyć, tak jak no, wtedy człowiek dopiero odczuwa, jak straci to, co miał. Bo najczęściej się nie docenia to, co, to, co się ma, a przypomnijmy sobie, ile, ile lat o to się, o to się walczyło. I rzeczywiście to, co zostało powiedziane, okoliczne samorządy, Iława i Morąg, najlepiej na to patrzeć, no te baseny wybudowały. Czyli jeszcze in, innymi słowy, gdyby prywatny inwestor te dziesięć lat temu nie wybudował, no to miasto na pewno jako samorząd też wybudowało wówczas basen. Koncepcje tylko były takie wówczas, że to prywatny buduje, czyli miasto może się skoncentrować na, na, na czymś innym, a razem to jest spięte, razem z areną to miało razem jakoś, jakoś funkcjonować właśnie biznesowo. I skoro tutaj padają słowa biznesowo, ja bym jeszcze na to troszeczkę inaczej prosił was, żebyście na to spojrzeli. Owszem, nie jesteśmy biznesem w ścisłym tego słowa znaczeniu, no ale specyficznym mimo wszystko tak. Przecież w tej chwili debatujemy o milionach złotych, nie tylko o przyszłości, ale o milionach złotych i o budżecie. Że wydatkowanie przecież wpływa bezpośrednio na biznesy innych ludzi i na sytuację, kondycję finansową miasta. Czyli też nie można mówić, że nie jesteśmy biznesem. W jakimś sensie specyficznie tak. W związku z tym też wymaga to jakiejś odpowiedzialności i, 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 i jakiegoś sensownego do tego podejścia.
Dlatego no naprawdę jestem trochę, mam, mam trochę, nawet dużo mam, mam pretensji w tym momencie, że w takim trybie zostaliśmy zwołani i że, że teraz o pewnych rzeczach się dowiadujemy tutaj na sesji, gdzie mogliśmy przecież i powinniśmy na, na komisjach, no bo zobaczcie Państwo, w poniedziałek zostaliśmy powiadomieni telefonicznie, że będzie sesja w piątek. No przecież teraz pan burmistrz, mając te stanowisko, nie pójdzie negocjować z syndykiem teraz, za chwilę, za minutę. No równie dobrze w poniedziałek mogliśmy zwołać sesję, już jest siedem dni, mogliśmy się spotkać. Ja osobiście uważam, że nawet powinny być co najmniej dwie komisje, ponieważ na jednej komisji ja bym się dowiedział, albo i nie, ale zakładam, że tak, i, i tutaj siedzący. Rzeczywiście ktoś się pod, pod tym podpisuje, że kupno od, od istniejącego basenu to jest, strzelam, siedem milionów po negocjacjach, po czymś tam, nie wiem, i, i sądownych sprawach i tak dalej, z Radą Wierzycieli i tak dalej. Remont, czy rzeczywiście, bo to jest trzy myślnik pięć, czy to jest trzy, czy to jest dwa, ale, ale teraz, teraz na gorąco mówię, że dziesięć, tak, dziesięć. I tutaj już usłyszeliśmy informację, że, że czternaście teoretycznie my dokładamy, a siedem pozyskamy z zewnątrz, od marszałka, tu jest gdzieś w uzasadnieniu napisane, i od, od, z Ministerstwa Sportu i Turystyki. W Morągu, to jest trochę zbieżne z Morągiem, no w Morągu ponoć, tak, dwadzieścia ponad przekroczyła dwadzieścia dwa miliony, ta budowa dziesięć milionów środków własnych samorząd morąski wydatkował. Czyli z tego już punktu widzenia sądzić należy, ale tego nie wiem, że budowa nowego jest dla budżetu, dla budżetu większym obciążeniem niż kupno obecnie istniejącego. Generalnie należy się zgodzić z tym, co moja przedmówczyni powiedziała, że nowe jest lepsze i powinno być lepsze, ale mamy doświadczenia z niejedną budową, że wcale nie musi być lepsze. Wcale nie musi być lepsze. Na ostatniej sesji dopiero co kupiony sprzęt, tak, miał awarię i nie było nas słychać. Także no nie jest to do końca prawda, ale powtarzam, nie, nie mamy tutaj, co, co moja koleżanka z tej strony siedząca podnosiła, nie mamy rzetelnych informacji co do sporządzenia jakiegoś biznesplanu, a przede wszystkim, źle powiedziałem, W P F-u. Ja chciałbym sobie zrobić jakiś W P F. Tu jest mowa o tym, że będziemy mogli sobie w następnych latach pozwolić na dwa, trzy, tam na ileś milionów. No chciałbym właśnie i podatki trzeba zwiększyć albo nie.
No ale chciałbym to sobie zrobić właśnie taki W P F i potem znowu na drugiej komisji się spotkać, przedyskutować i wtedy spotkać się na sesji. Tutaj uważam, że to jest tak ważna sprawa, że co najmniej dwie komisje powinny być jakieś tematyczne na ten temat się odbyć. I skoro jest to tak ważna sprawa, to tym bardziej właśnie dziwi, że treść tych stanowisk dostaliśmy wczoraj. Ja osobiście no, otworzyłem ten komputer któryś raz za dnia, do południa nie było, dopiero wieczorem, nie wiem, koło dwudziestej otworzyłem sobie, nagle od-, odczytałem sobie projekty tych, tych dwóch stanowisk. Przyznacie Państwo, że, że nawet nie będąc biznesem, ale tak postępując z milionami, no trochę jest mało, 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 mało poważne. Co do miliona złotych, co, co twierdzi pan burmistrz, że, że koszt tego wynosi dokładania, tak mówmy sobie otwarcie, do, do już funkcjonującego basenu, jeżeli samorząd go prowadzi. To jest prawda. Ja osobiście nie tyle dzwoniłem po burmistrzach, co, co sprawdzałem po prostu budżety poszczególnych miast. Yy, Morąg nie do końca tam publikował, czy tam, czy tam już, już mylę teraz, bo to parę miesięcy temu sprawdzałem, czy Braniewo, czy Bartoszyce, ale na pewno Iława milion złotych, nawet specjalny tam O C I R naszy tak odpowiednik powołała z nazwą tam chyba w basenie coś tam i tam milion złotych rzeczywiście zwiększył się wydatek budżetowy po oddaniu, rok po oddaniu do, do użytku, bo oni w trakcie roku oddawali. Czyli rzeczywiście jest to prawda. I paradoksalnie, szanowni państwo, ale to też na komisjach powinniśmy o tym mówić, bez względu na cenę tych biletów. Bez względu na cenę wejścia na basen, bo tutaj rządzi taka zasada. Niższa cena przychodzi więcej osób, a wyższa cena mniej, ale przychody są mniej więcej takie same. Ale zniszczeń i, i kosztów napraw, no tam jest gdzie więcej, prawda? No ale mniej więcej to wychodzi i najgorsze w tym wszystkim zawsze to jest immanentną cechą, jak jest coś państwowe i samorządowe, jest gorzej zarządzane niż prywatne. Więc należy wszystko robić, żeby to nie był samorząd. No ale w momencie, kiedy mamy do wyboru albo wcale zero basenów, albo samorząd, no to też już odpowiedź jest, sama się narzuca, że musi to być samorząd, który oczywiście musi znaleźć, próbować przynajmniej robić wszystko, żeby znaleźć operatora, który tym będzie zarządzał, bo tak, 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 tak powinno to być bardziej właściwe. Ale zbliżając się ku końcowi, powiem tak jeszcze, podsumowując, bo to są rzeczywiście dwa dziwne oświadczenia stanowiska, w tym sensie, że to drugie w zasadzie bazuje na samym uzasadnieniu. I tutaj najważniejsze jest nie stanowiska, a uzasadnienie do tego stanowiska, które na dodatek jeszcze podaje konkretny adres, nieruchomość, gdzie ten nowy basen będzie wybudowany. A zwróćcie Państwo uwagę, nie wiem kto, kto pisał, ale może mi by odpowiedziała ta osoba, dlaczego właśnie o wzroście, konieczności wzrostu podatków w pierwszym jest uzasadnieniu, No bo trzeba to czymś pokryć, udział własny i kredyt, a nie napisała tego ta osoba w tym drugim uzasadnieniu. No jeżeli wydatek i obciążenie dla budżetu jest większe w drugim, no to chyba jeszcze więcej trzeba podnieść podatków, jeszcze więcej trzeba zapewniać przychodów i wziąć kredytu, chyba że, że się mylę, mogę się mylić. Więc szanowni państwo, no nie wiem, czy to przez przypadek, czy ktoś no tak świadomie tak pisał, żeby kogoś zachęcić do, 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 do jednej wersji, a zniechęcić do, do innej wersji. I teraz, szanowni państwo, jest to sprawa nowa i nie jest to sprawa nowa. Przypomnę, spróbuję przypomnieć bardzo krótko sesję dwudziestego czwartego maja, gdzie, gdzie, gdzie dzielono wtedy, dzielono tutaj na tej sali te osiem i pół miliona, które przyszły dodatkowo z Urzędu Marszałkowskiego jako no, nagroda za to, że się robiło inwestycje za pana Nosewicza i Dąbrowskiego. I wówczas stwierdziłem, to jest dwudziesta minuta pięćdziesiąta siódma sekunda w nagraniu, że nie jesteśmy informowani, przynajmniej komisję, co się właśnie dzieje z basenem, bo do nas dochodzą tylko jakieś informacje z zewnątrz, takie plotkarskie. Czy są właśnie planowane rozmowy z syndykiem, czy, czy będziemy musieli w budżecie właśnie zapewnić pieniądze i mówiłem, że właśnie dziś, kiedy dzielono te osiem i pół miliona, że właśnie dziś to jest ostatni czas, żeby zapewnić pieniądze właśnie na ten basen, żeby nie wszystko rozdysponować i część zostawić. Bo, bo i też taka teza, tezę postawiłem, że chcemy budować nowe, a nie potrafimy remontować i zadbać o to, co już, co już jest. Wystarczy parę rzeczy obejść. I pan burmistrz, dwudziesta czwarta minuta pięćdziesiąta siódma sekunda, wówczas odpowiedział, że, no, że, że będą właśnie jakieś udziały, spółki, że, że, że podmiotów kilka będzie, hotel, miasto, powiat, gmina. Taki jest pomysł. Nie będę wydawał jakichś pieniędzy na analizy. Konsultacje społeczne przeprowadzę, ale podniesie się podatki. Jeśli mieszkańcy się na to zgodzą, to wola mieszkańców. Ja, szanowna Rada, przedyskutuję, przyjmiemy program, będziemy sobie mieli basen. Czyli pan burmistrz stwierdził, że, że poprzedzi to wszystko konsultacjami społecznymi. Teraz jak gdyby już ten etap minął, nie ma i od razu przechodzimy, nagle nawet przez komisję nie przechodzimy z zaskoczenia na, na sesję.
A nie, społeczne. Społeczne, panie burmistrzu. Nie, nie, nie. A, a Rada jest odrębnym tutaj punktem. A przewodniczący Rady wówczas powiedział, już wystarczy takie polemiki, bo to była dyskusja na pytanie o co z basenem. Ja zapraszam na komisję, pana burmistrza, rozmawiajcie na komisjach. I rzeczywiście, no wracam do tego, co na początku, tak, mówiłem, że, że, że chciałoby się właśnie, żeby to co najmniej na dwóch komisjach, komisjach przedyskutować. No i teraz, tak jak mówiłem, Morąg wydaje rzeczywiście na to i Iława milion złotych. I teraz ta, ta próba, no ona od razu przecież jest niemożliwa do zrealizowania, ten pomysł. Nie wiem, dlaczego ciągle to jest podnoszone, ta propozycja skierowana do powiatu i gminy. Pytanie, dlaczego do tej gminy, no twierdzi się, że, że uczniowie uczą się, że, że korzystają. No to korzystają, przyjdą i zapłacą, ustalcie cenę i, i zapłacą. Chodzi o to, dam przykład w drugą stronę. No na pewno mieszkańcy Ostródy jeżdżą do, do Olsztyna, do Filharmonii i do Teatru Jaracza. No to chyba to, to marszałek w tym momencie powinien żądać o, o, od gminy miejskiej Ostróda pieniędzy na funkcjonowanie Filharmonii. No, no trochę to jest nie tak i, i, i to, to jest oczywiste, że odpowiedzi będą powiatu i gminy takie, a nie inne, że to jest problem, powtarzam, nie konkretnego burmistrza, bo teraz jest Najmowicz i, i, i walić w niego jak bęben. Nie, każdy na jego miejscu miałby ten problem i, i, i my jako Rada też mamy ten problem, więc to jest też jednocześnie nasz, nasz problem Rady, Rady Miejskiej. No tak to niestety, niestety jest. No i wówczas, bo to jest mowa o dziesięciu, dziesięciu latach, słuchajcie, dziesięć lat minęło. I, i, i słuchajcie, wtedy akurat w dzień otwarcia tego basenu zginął Waldemar Nalewajko. To właśnie teraz będzie rocznica dziesiąta we wrześniu, we wrześniu. Yy, też wypadałoby odrębnie jakoś, jakoś go uczcić, ale yy, no, no tak akurat się wtedy przykro złożyło. To zobaczcie, dziesięć lat i licząc na to, że milion złotych za każdym razem samorząd miejski zaoszczędził, zaoszczędził na dokładaniu do basenu. Basen jest. To już z tego tytułu dzięki temu basenowi miasto w kasie zaoszczędziło dziesięć milionów złotych. No tak można powiedzieć. I taka, i taka, i, i dobrze, ale, ale do, jak gdyby samorządowy był basen, też byśmy dokładali. Także proszę, no zaraz, no przed chwilą mówiliśmy o milionie i, i jej się zgodziliśmy.
Panie burmistrzu, panie burmistrzu, proszę dać, proszę dać skończyć, panie burmistrzu.
Dobrze, ale te dzieci za darmo też by się nie... Także słuchajcie, y, trzeba wziąć cztery miliony kredytu, tutaj piszemy. Ja twierdzę, że, że pieniądze na ten basen właśnie były. I ponieważ y, ja twierdzę, że połowa tych inwestycji, owszem potrzebnych, ale nie tak niezbędnych jak basen, właśnie dwudziestego czwartego maja, to wtedy trzeba, y, y, zapadła decyzja, że robiąc basen, a trzeba go robić, coś z nim zrobić, trzeba wziąć kredyt na te dodatkowe inwestycje, które wtedy tak łatwo zostały rozdysponowane. I teraz już, już yy, naprawdę kończąc, yy, jest to trochę yy, próba zrzucenia no, tej odpowiedzialności na, na Radę, bo teraz nie podoba mi się właśnie treść tych, zwłaszcza tej drugiej, yy, tego stanowiska yy, i twierdzę, wbrew temu, co pan tu przewodniczący mówi, pan burmistrz może negocjować ile, ile chce, do woli. Wcale nie potrzebuje takich stanowisk. Tym bardziej, że zresztą już tak między wierszami powiedział, że już parę razy się spotykał i negocjował. Więc nie potrzeba tutaj żadnych tych. Natomiast zobaczcie, co się, co się będzie działo. Nie uda się. Najgorszy scenariusz załóżmy, a musimy najgorsze scenariusze zakładać. Nie uda się zrobienie nowego basenu, no bo, nie wiem, ministerstwo nie dofinansowało, państwo bankrutuje, bo jest pięćset plus, tak może być. Nie będzie. Coś się stanie. No to pan burmistrz, spytają się go, to dlaczego pan nie negocjował z syndykiem? Rada nie pozwoliła. Rada nie pozwoliła. Może tak być. Nie twierdzę, że tak będzie. Yy, więc moja propozycja na koniec jest taka. Yy, ja proponuję połączyć te dwa stanowiska w jedno i w ogóle pozbyć się uzasadnień w tych stanowiskach, które tutaj w ogóle w cudzysłowie zaśmiecają tutaj jak gdyby przesłanie tej, tej, tych stanowisk. Ja proponuję, aby oczywiście można dopisać po prostu w tym pierwszym stanowisku, pozbywając się uzasadnienia, ponieważ przypomnę, w punkcie pierwszym napisane jest, wyraża się wolę rozważenia, nie rozważenia już nabycia, tylko dopiero wolę rozważenia nabycia nieruchomości konkretnej, gdzie jest basen, i upoważnia się w punkcie drugim burmistrza do przeprowadzenia negocjacji z syndykiem i, i proponuję jeszcze dopisać trzeci, wyraża się wolę rozważenia podjęcia stosownych działań w celu wybudowania nowego basenu w Ostródzie. I pan burmistrz ma w jednym stanowisku praktycznie wszystko. I odpowiednio wynegocjowane, przemyślane, uzasadnione, jeszcze przepracowane na komisji stanowisko, no wtedy uważam, że ma sens. I, i takie jest moje, takie jest moje osobiście zdanie i propozycja formalna, tak, żeby, żeby w ten sposób te dwa stanowiska połączyć w jedno i, i żeby zająć się pracą.
Dziękuję, panie radny. Panie burmistrzu, czy to, czy to jest wniosek formalny? Głosujemy go teraz, czy jeszcze pan burmistrz może się odniesie? Proszę.
Odnośnie tego przesłania, że dopiero po południu, bo nie chciałem w ciągu w godzinach pracy, bo byście, bo byście się zajmowali czytaniem tego, a trzeba pracować, ale to tak żartobliwie powiem. I szanowni Państwo, racja, no, są moje oświadczenia, stanowiska i od Państwa zależy i to rzeczywiście to jest uzasadnienie jest pomocniczą sprawą. I jeśli jest taka decyzja Rady, wniosek formalny, ja nie mam nic do powiedzenia, ponieważ nie głosuję.
Dziękuję. Jest wniosek formalny radnego Wawrzyńskiego. Nie wiem, czy państwo chcecie się naradzić w klubach, czy... Ogłaszam dziesięć minut przerwy.